Dzień dobry. Przede wszystkim e, na początek. Jestem nad Wisłą, ale to nie będzie film stricte wędkarski. Przyjechałem nakręcić typowego vloga. E, chciałem się w tym krótkim filmiku odnieść się do tego, co się dzieje obecnie nad polskimi wodami. Sprawa jest troszeczkę jest przeterminowana, bo to już to by miesiąc temu została ogłoszona decyzja Wód Polskich, ministerstwa na zmianę w polskim, w polskim wędkarstwie. No i cóż, przede wszystkim dwie najważniejsze rzeczy, czyli jedna opłata krajowa, jedna opłata krajowa na całą Polskę i zniesienie kart, kart wędkarskich. Opłata, wysokość tej opłaty też została podana, to byłoby dwieście pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, jak to by dalej w przyszłości tak naprawdę wyglądało, bo póki co tych wód, które Wody Polskie mają do zaoferowania, nie jest zbyt wiele. Ale po kolei. Najważniejsza rzecz, co mnie interesuje, to przede wszystkim zniesienie kart wędkarskich. Światek wędkarski na Facebooku, na YouTubie. Dużo się dzieje w, ty, w tym temacie, dużo dyskusji, dużo jakichś być może pretensji, tak, na temat tych kart wędkarskich. Pojawiło się też, że karta wędkarska nie jest tak do końca nikomu potrzebna, że egzaminy są jakie są. Ja zawsze komentuję to jednym zdaniem. Karta wędkarska wędkarza nie czyni. I jej zniesienie nijak mnie, przynajmniej na pewno mnie osobiście nie zaboli. Aczkolwiek trochę szkoda, bo kilka miesięcy temu sobie zmieniałem kartę wędkarską, zaktualizowałem sobie zdjęcie, bo było tam jak miałem naście lat, e, więc wydałem jakieś tam pieniążki, żeby tą nową kartę wędkarską e, otrzymać. To byłaby jedna rzecz. Kartę wędkarską, za nią płakał nie będę, tak jest moje skromne, prywatne zdanie. E, druga sprawa, myślę, że warta uwagi, chyba najbardziej nas wszystkich interesująca, to jest oczywiście możliwość wędkowania w całym kraju. Tak się stało, że do tej pory w sumie te okręgi, tak, przyzwyczaiły nas do myślenia takiego, że tego się nie da zrobić. No bo jak się da? Że taka opłata wynosiłaby mnóstwo pieniędzy. No, wynosiłaby mnóstwo pieniędzy pod warunkiem, że każdy okręg oczywiście tych pieniędzy będzie od nas żądał, tak jak obecnie żąda. A różnie to, jak wiecie, z tym jest. Niektóre okręgi podpisują porozumienia, inne nie podpisują porozumień, bo uważają, że mają dużo wody. Słyszałem takie komentarze, nie podpisujemy porozumień, bo przyjadą obcy. Obcy oczywiście nam te ryby wyłowią. E, więc tych powodów jest wiele, ale generalnie takie myślenie same okręgi w nas spowodowały. Tylko proszę się zastanówmy się, tak naprawdę. Przeciętny wędkarz polski, tak zwany Kowalski, jak daleko jeździ na ryby od swojego miejsca zamieszkania? dwadzieścia trzydzieści kilometrów. E, jest to, myślę, że zazwyczaj w większości e, przypadków.
Ja sam tak e, łowię. Zdarza mi się owszem pojechać dalej nad Zalew Zemborzycki, tak? To dla mnie to jest pewnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów przynajmniej. E, byłem w tamtym roku bodajże trzy albo cztery razy nad tym Zalewem Zemborzyckim. E, druga rzecz, i gdzie byłem najdalej? E, Jezioro Dratów. Raz mi się zdarzyło tam pojechać e, w zeszłym, w zeszłym roku, a poza tym łowię blisko siebie. Więc tłumaczenie takie, że obcy przyjadą, włowią ryby, jakoś do mnie nie trafia. Owszem, są wędkarze, którzy dużo, dużo jeżdżą po Polsce. No i dla nich te opłaty są jakimś tam pewnym rodzajem uciążliwością. Okej, <laughs> zadzwonił telefon, popsuł mi nagranie, trudno. E, czyli tak, stała woda, stała woda, jedna opłata na całą Polskę, mi się to pomysł bardzo podoba. E, I jest to możliwe, jak widać. Tak jak powiedziałem, no, wędkarze łowią blisko siebie, są wyjątki, które tam jeżdżą po, cał-, po całym kraju. No i dlaczego mają płacić ogromne pieniądze, tak? Ja wiem, że są wędkarze, którzy na przykład żyją z wędkarstwa, muszą się pokazywać, nagrywać, reklamują coś tam, testują, jeżdżą w całej Polsce. Dlaczego wędkarz, który wybierze się, wybierze się raz w roku, na przykład na troć, na drwęce, e, musi dokonywać od razu opłaty, nie wiem, w okręgu toruńskim na przykład, jednym z droższych okręgów w Polsce, z tego co wiem. Weź, weźmy jeszcze to też pod uwagę, że taki wędkarz, który dużo jeździ po Polsce, dużo wędkuje, e, skoro go stać przejechać pięćset kilometrów w jedną stronę i pięćset w drugą, no tych ryb nie zabierze nam, tak? Czyli ten argument, że obcy nam coś złowią, zjedzą, e, nijak ma się do rzeczywistości. Takie jest przynajmniej moje zdanie i tutaj generalnie w swoim imieniu się wypowiadam. I ostatnią, chyba najważniejszą rzeczą w tym całym nowym Polskim Ładzie Wędkarskim jest to w takim razie, co się stanie z P Z W. Na tą chwilę Wody Polskie mają bodajże do dyspozycji, e, będzie link do strony Wód Polskich z wyodrębnionymi łowiskami na tą chwilę. To jest bodajże okręg Kraków, chyba Bydgoszcz, cztery tam były generalnie okręgi. Będzie, będzie w linku albo tu w napisach e, pod filmem. No, wiele tej wody do zaoferowania nie ma. Mnie póki co to kompletnie nie interesuje. Ale Wody Polskie obiecują wiele od przyszłego roku, sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co to oznacza? Że tam, gdzie dzierżawy się kończą P Z W, Wody Polskie na pewno tych, na pewno, w cudzysłowie na pewno, e, Wody Polskie tych dzierżaw P Z W nie przedłużą. To jest jedna z możliwości. A druga możliwość jest taka, że Wody Polskie będą wypowiadać dzierżawy P Z W i w tej chwili Wisła, nad którą stoję, myślę, że w jednym, będzie jednym z pierwszych łowisk e, w okręgu lubelskim, które będzie wyjęte spod e, spod dzierżawy P Z W, podobnie to będzie Wieprz i inne tam mniejsze, mniejsze rzeki, bo z rzekami chyba jest najłatwiej i to rzeki należą w zdecydowanej większości do Wód Polskich. Właśnie zacząłem się zastanawiać, co jest na przykład, z, na przykład Zalew Zemborzycki dla przykładu, e, który chyba właścicielem jest miasto po prostu, więc nie wiem, nie wiem jak to jest do końca, nie chcę głupot opowiadać, ale tak to się by mniej więcej myślę, że w najbliższym czasie, e, wydarzyło. No zobaczymy. Powiem tak, ja generalnie, mi generalnie pomysł ten się podoba. E, biorąc pod uwagę, że tam dużo przeglądam internet, Facebook, e, kanały różnych youtuberów, sam jestem youtuberem malutkim, e, no to generalnie wszystkim P Z W mocno uwiera. Wiemy dlaczego, tak? Organizacja zrzeszająca wędkarzy, mająca służyć wędkarzom. Ja się nie czuję, żeby wędkarzom tak naprawdę, e, służyła. Te dziwne zarybienia, e, rybami jakimiś przez nikogo nie do końca oczekiwań-, oczekiwanymi. Setki złotych, tysiące złotych, jak nie miliony, marnowane na zarybiania, e, palczakami, tak? E, takie rybka wielkości palca przeżywalność ma, jeżeli rok jest kiepski, to zero przeżywa, tak? To nic, że tam puszczono czterdzieści tysięcy sztuk bolenia dla przykładu, gdzieś, gdzieś w jakiejś rzeki. Jak przeżyje jeden, dwa, e, osiągnie wielkość taką wędkarską, czyli te ile tasy są? E, to będzie, <laughs> nie wiem czy dobrze, tak? Ale to są naprawdę znikome, znikome ilości. No nie zgadzamy się na wiele rzeczy, nie zgadzamy się na, e, z polityką P Z W, nie zgadzamy się z tym, że w wodach nie ma ryb, e, że nie tak są chronione, że za dużo jest mięsiarstwa, że P Z W broni się przed wodami no-kill i tak dalej, i tak dalej. Można by tego wymieniać naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, e, mnóstwo elementów tej polityki, z którą się nie zgadzamy w P Z W. No i cóż, pomysł mi-, ministerstwa, tak, i Wód Polskich jest taki, że P Z W tym sposobem zostanie najzwyczajniej w świecie zlikwidowane, tak, bo jeżeli P Z W nie będzie miało swojej wody, więc kupywanie zezwoleń w P Z W będzie mijać się z sensem. Zgadza się? No tak sobie właśnie myślę. E, i poniekąd życzenia wielu wędkarzy, żeby to P Z W w końcu umarło, się stanie, umrze śmiercią naturalną, nie mając po prostu wody w swoich, w swoich rękach, nie mając nic do zaoferowania wędkarzom. Zresztą i tak wielu uważa, że P Z W niewiele jest w stanie zaoferować. Mówiąc P Z W, mam na myśli zarząd, y, ogólnie P Z W w Polsce i okręgi. Nie, nie mówię tu o kołach, bo koła wędkarskie to jest zupełnie coś innego i koła wędkarskie robią mnóstwo pięknych, wspaniałych rzeczy, tyle ile mogą, tyle ile potrafią, dbają o tą wodę najlepiej jak potrafią, tak? E, to tu się dzieje Piękna, dobra praca na rzecz wędkarstwa. E, niestety okręgi, zarząd główny wędkarstwu nijak nie służą. W końcu niby skończę te... A, zapomniałem wspomnieć o odłowach sieciowych, tak? Tu u nas może nie ma tutaj w moim okręgu lubelskim, bo okręg lubelski jest stosunkowo biedny w wodę, jakby na to nie patrzeć. E, więc tutaj wędka, y, rybactwo śródlądowe jako tako nie kwitnie. Ale co będzie? Co będzie, zobaczymy. Będę na pewno stale obserwował e, tą zmieniającą się rzeczywistość, przyglądał się temu, co się dzieje e, w kwestii Wód Polskich i P Z W. No i zobaczymy. Na razie w okręgu lubelskim Wody Polskie nie mają nic do zaoferowania żadnej wody, z tego co, co, co widziałem, więc póki co mnie to jeszcze osobiście nie interesuje. Co pokaże przyszłość? Zobaczymy. Wody Polskie wiele obiecują na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ciekaw jestem, jak to się stanie i wydarzy. Nie wiem, czy będą, będą łowiska wypowiadane P Z W, czy po prostu dzierżawy na przykład okręgowi lubelskiemu się za chwilę, za chwilę się skończą. Tego nie, nie wiem, nie potrafię powiedzieć. Ale pomyślałem sobie też, że skoro kręcę dzisiejszy ten materiał, to być może w przyszłości też jeszcze takie materiały na moim kanale będą się pojawiać, nie tylko rekreacyjne e, łowienie ryb. Na razie życzę wszystkim połamania kija. No i powoli szykujmy się. No, niektórzy już zaczęli sezon. Ja się chyba powoli szykuję, że ten sezon zacznę wkrótce. Jeżeli pogoda się taka fajna utrzyma, ciepła i słoneczna jak dzisiaj, jeszcze przez kilka najbliższych dni, na pewno z wędką nad wodę wyruszę. No i z kamerą. Nie spodziewam się nic złowić, ale w którymś momencie trzeba po prostu zacząć. Jeżeli to będzie luty, będzie fajnie. Dobrze, słuchajcie, trzymajcie, trzymajcie się połamania kija. Jak chcecie, to skomentujcie coś pod, pod filmem, skomentujcie, napiszcie coś na Facebooku. E, możemy na ten temat podyskutować. A, a ja mam przynajmniej okazję nakręcić jakiś tam e, materiał z nadwody. No bez wędki, tak jak powiedziałem na wstępie, ale jednak z nadwody. I chciałbym się jakimiś tam swoimi przemyśleniami oczywiście z wami podzielić. Jeszcze raz połamania kija i oby ryb w tym roku było więcej.